Kacper, wyrównany mecz dzisiaj z Zagłębiem. Chyba nie ma bardziej definicji bardziej wyrównanego meczu, gdy mecz kończy się zero zero.
Zdecydowanie. Myślę, że optyczną przewagę mieliśmy przez większość spotkania, ale w hokeja gra się na bramki, kto strzeli ich więcej. Nikt nie strzelił w regulaminowym czasie, więc musiała być dogrywka.
Gdzieś tych strzałów była podobna ilość mniej więcej między wami a Zagłębiem. Eee, defensywnie chyba dzisiaj obydwie drużyny zagrały bardzo dobrze.
Tak, defensywnie dobrze, nie było klarownych sytuacji, można powiedzieć, z obu stron. No i bramkarze obaj klasowi pokazali, że nie są topowymi bramkarzami ligi właśnie bez powodu.
Eee, wygrana po dogrywce za dwa punkty, to bardziej strata tego punktu, czy w tym meczu traktujecie to bardziej jako zysk tych e, dwóch punktów?
Takie mecze też są ważne pod względem charakteru i budowania drużyny, bo nie graliśmy dobrze. Uda, nie udało się, wygraliśmy ostatecznie. E, wiadomo, że zawsze lepsze są trzy punkty niż dwa, ale doceniamy te dwa punkty, bo mecz nie był łatwy i idziemy dalej.
Święta wojna zapełniła znowu stadion zimowy. Gdy tak cała hala jest przeciwko wam, dodaje wam to dodatkowych energii, dodatkowego kopa macie?
Ja osobiście bardzo to lubię, bo e, kiedyś jeden trener powiedział, że jak jesteś kimś wartościowym i sprawiasz jakiś problem komuś, to wtedy będzie cię wyzywał, więc jesteśmy chyba <laughs> godnym rywalem.